Witam Państwa bardzo serdecznie w Nowosądeckim Ratuszu. Właśnie za chwileczkę podpiszemy umowę, bardzo ważną umowę dotyczącą bezpieczeństwa mieszkańców osiedla Zabełcze. Temat pilotowany przez przewodniczącą zarządu osiedla panią Bogumiłę Kałużny. Pozdrawiam ją bardzo serdecznie. Cieszę się, że wykonawcą jest znana sądecka firma Elstop i właśnie z panem prezesem podpiszemy umowę dotyczącą budowy bezpiecznego przejścia dla pieszych, które będzie służyło dzieciom ze szkoły podstawowej numer sześć, ale pewnie także wszystkim mieszkańcom osiedla Zabełcze.
No ja też się cieszę, że udało się nam wygrać postępowanie przetargowe, które było ogłoszone na ten temat. Działamy w sygnalizacji ulicznej tutaj na terenie Sądecczyzny od trzydziestu lat, więc mamy trochę doświadczeń. Miejmy nadzieję, że również to zadanie również uda nam się i terminowo, i elegancko wykonać.
Dziękuję bardzo, panie prezesie.